Kiedy grałem na Węgrzech, przeniosłem się z, yy, z Csurgó, z trzeciego zespołu węgierskiego do, do drugiego, do Pick Szeged. Tam miałem bardzo ciężką sytuację. Yy, nie udało mi się wywalczyć yy, bycia pierwszym, pierwszym bramkarzem, a, a z takim zamiarem przychodziłem do tego klubu i, no i trener mi ostro dawał w kość. Jestem ogólnie emocjonalnym człowiekiem, także na pewno siedziało to we mnie bardzo. To był na, na pewno bardzo ciężki moment w moim życiu. Po nieudanym kompletnie meczu znowu trener mnie ochrzanił, można tak powiedzieć, i wróciłem do domu załamany. Powiedziałem do żony, że, że trzeba zmieni- coś zmienić w życiu, że nie to może, że zrezygnuję, bo to za dużo powiedziane, bo to, co robię, to kocham, czyli gra w piłkę ręczną, ale, ale że może zmienić klub, zmienić coś, zmienić otoczenie, bo, bo już miałem po dziurki w nosie tego wszystkiego. Zacząłem pracować nad koncentracją, nad tym, żeby nie przywiązywać uwagi do, do tego, do tych wszystkich wskazówek, można tak w cudzysłowie powiedzieć, trenera, bo to nie były wskazówki, lecz, lecz coś, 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 coś mocniejszego. Podniosłem się z tego wszystkiego, bo naprawdę był, to był bardzo ciężki okres w moim życiu. Udało się. Ja przez to, że, że jestem osobą wierzącą i ogólnie jestem z natury spokojnym człowiekiem. Myślę, że, że ten spokój mnie uratował też w życiu. Bo gdybym był ciut porywczy, to, to coś, mógłbym coś może za dużo powiedzieć, za dużo zrobić. A dzięki tej modlitwie i dzięki temu, że jestem takim spokojnym człowiekiem, to, to odpuściłem po prostu i, no i pozwoliłem życiu, żeby toczyło się dalej. Tylko oczywiście walczyłem o nie. Z różańcem w ręku. Pracowałem, pracowałem długo nad sobą. No i później przyszło tak, że, że zagrałem na olimpiadzie niezłe zawody. Może jest tak, że, że ci sportowcy, ich się pokazuje w telewizji, wiadomo, że oni się zmagają z różnymi, z, z wielką presją, z wielkimi wymaganiami, ale, ale są, są w telewizji pokazywani, dlatego tak jest, że, że, że dla niektórych są bohaterami, ale tak naprawdę bohaterzy wielcy to żyją, żyją w ciszy, że nikt ich nie zna. Tacy właśnie z porozbijanych rodzin, z dziećmi, którzy walczą o swoje życie. To są prawdziwi bohaterzy.